Się zatrzymał elegancko.
Dobra, dobra, spokój.
No wchodź, panienko, wchodź.
Nie, czekaj, no żeby one wsiadły. Wsi... Ła!
Oho!
Biegnij, biegnij!
O nie!
Dasz radę. Kolako!
Dobra, przesuńcie się, panie.
Dawaj! O Jezus!
Aha, tu już nie ma miejsca. O nie!
O Boże!
Dobra.
Jezus.
Dobra, siadajmy. <clears throat> Tak, kulturalne towarzystwo.
Pięknie. I nawet nikt nie zginął. Jedy Vivien, jakie, jaką ty masz smukłą talię?
Żebyś się nie męczył.
Proszę?
Jaką ty masz smukłą talię? A!
Oho!
Ej!
O.
No, wysiadam.
Kurde, aż go wyjebało. Dobra.
Chyba koniec, koniec wycieczki.
Uwaga, o kurde.
Boże, o Boże, o Boże, o Boże!
O matko! O nie!
Nie dowózł nas do celu.
O Jezus! O Boże!
Tak. O,
<laughs>
o nie!
Boże! O nie!
Skorzystajmy z go.
Jezu.
Dobra. Nie! Tego też pierdolmy, dobra.
O, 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 on, on chciał strzelać akurat.
Jezu.
To się może przejdziemy.